Tak swoją nasz ekwipunek, to gdzie, by, gdzie możemy się spodziewać? Bo mówię, że w tych celach nic nie było, nie?
Nic nie było.
Te na dole chodzi ci górna część chaty są do góry, a dolna to do dołu?
Co? Nie, te są zamknięte, przecież dopiero mówiłem.
Ja się nie ogarniam. Aha, dobra, już widzę to.
Do tej odnogi zaznaczonej teraz tej podłużnej nie macie dostępu. Jesteście teraz w tej zamalowanej na żółto. I zaraz za drzwiami, przez które przeszliście, macie schody na górę i w dół. Oraz toalety na końcu tego korytarza. I jakieś jedno pomieszczenie jeszcze.
No.
Chodźmy może na dół.
Ja idę zajrzeć do toalety, może jakaś apteczka będzie, czy coś takiego.
Te schody są w miarę normalnym stanie, dobrym?
E, nawet. Na górę widzicie jako tako przez okna, ale w dół jest kompletna ciemnia. E, ruski głos w końcu przestał odliczać.
No to...
Drzwi, którymi przyszliście wcześniej, się zamknęły. I odzyskaliście światło jako tako. Z tym, że schody w dół wciąż są ciemne. Najwidoczniej tam się zepsuło. Ty idziesz do kibli, tak? Damski, męski?
No, z... mogę do męskiego.
Idziesz do męskiego, dobra.
Z nożem w ręku.
Wchodzisz do męskiego. Widzisz pięć kabin, trzy zlewy, trzy pisuary.
Nie ma jakiejś apteczki takiej widocznej, coś takiego?
Apteczki... Mm, apteczka...
Znaczy chodzi mi, wiesz, takiej...
Skrzynka z tymi jest na końcu pod oknem, przy ostatniej kabinie.
Tak. No podchodzę.
Podchodzisz. Gdy chodzisz do ostatniej kabiny, rzuć sobie na czujność.
Hi, hi.
Z dwudziestką, dobra. Kontra ukrywanie się.
Czekaj, zobaczę, czy mam chociaż dwa sukcesy. Czujność mam na dwa. Będzie problematyczny, tak?
E, Z dwudziestką problematyczny, tak.
No to zdałem akurat, bo mam dwa w czujności.
Masz dwa sukcesy. Mm, Ja mam trzy sukcesy. Czyli ja się ukryłem. Rzuć sobie na inicjatywę teraz.
Y, tą zręcznościową czy percepcyjną?
E, percepcyjną. Ja rzucę na zręcznościową. Okej.
Więc siedem, osiem, dobra.
To ja mam osiem.
Ja mam siedem, z tego co widzę. Czyli ty po prostu będziesz pierwszy, ale jako że wygrałem inicjatywę, znaczy zaskoczenie, to ja zacznę, potem lecimy normalnie. E, więc tak, sięgasz już po tę apteczkę. Gdy słyszysz coś jakby głośne wciągnięcie powietrza za drzwiami w tej kabinie, po czym wypuszczenie go i tak, e, trzy segmenty, więc raz, i dwa, trzy. Dobra. Cienka, jak to się nazywa? Jakby macka z rozkładanym, może nie tyle rozkładanym, co... Wiecie, jak działa parasolka, co nie?
Mhm.
Coś takiego właśnie dzisiaj Ellnasar wbiło w, e, w policzek, do ust, rozłożyło w środku. Będzie to rana lekka, jako że głowa ciężka, rzuć sobie odporność na ból. Niezdane, e, więc tak.
Hehe.
sześćdziesiąt procent, rzuć sobie trudne budowy, czy nie zemdlejesz. Czyli zemdlałeś, tak?
Tak.
E, dobra, kolejne dwie, które ci trafiły w pierś, były mniejsze, więc to są dwa draśnięcia. Rzuć sobie dwa razy odporność na ból na draśnięcie. Za pierwszym razem zdałeś chyba też.
Czekaj, nie wiem właśnie, bo sześćdziesiąt procent mam.
Chociaż nie, wróć, sporo procent. sześćdziesiąt procent to jest już trudny.
siedem i cztery. Na charakteru mam piętnaście, na trudnym... Nie, to zdałem.
Więc tak, w pierwszy wchodzi ci pięć procent zdraśnięcia na klacie, e, drugi również zdałeś, kolejny pięć procent zdraśnięcia na klacie, czyli łącznie siedemdziesiąt procent masz. I nie zdałeś tej budowy, tak?
Chciałbym. Nie.
Dobra, czyli zemdlałeś. E, reszta, rzućcie sobie na nasłuchiwanie. Wasza dwójka.
No raczej zdałem.
Dobra. Słyszysz coś jakby głośne wessanie powietrza, wystrzelenie, przebicie przez drzwi i jak coś dużego wielkości ciała upada na ziemię. Dochodzi z łazienki.
Ja nie zdałem.
Popatrzę, patrzę porozumiewawczo w stronę... E, jak nie zdaje, przecież masz czwórkę.
No ale muszę mieć dwa sukcesy.
No, musi mieć dwa.
Patrzę w kierunku Soczka i pokazuję mu na drzwi. Porozumiewawczym gestem.
O co ci chodzi? No tam poszedł ten, ten, ten koleś od komputera.
Zaczynam, zaczynam iść w tamtą stronę, pokazując, żeby szedł za mną.
Myślę, kurwa, ten koleś jest dziwny, ale okej, idę za nim. Z bronią w ręku oczywiście. Cały czas.
Uważaj, tam coś się dzieje. Słyszałem jakieś y, dziwne odgłosy. Ja otworzę drzwi, a ty zobaczysz, co tam jest.
Mm, no dobra.
No i czekam, aż się ustawi przy...
Z bronią, no stoję przy drzwiach, z bronią przygotowaną.
A ja otwieram drzwi.
Moment.
Microphone muted.
Więc wchodzicie do środka, a raczej wbijacie tam uch, ach i te sprawy. Widzicie, jak...
Znaczy nie, najpierw... Naj... Nie, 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 poczekaj. Po pierwsze kolega poszedł na minutę zrobić sobie przerwę. Druga sprawa, że nie wbijamy, tylko ja otwieram drzwi i najpierw patrzymy, co tam w ogóle się dzieje, a później wbijamy dopiero, jak nic nie będzie.
Mm, to nie szkodzi, że poszedł tutaj, bo no, krótko mówiąc, stworek jest zajęty. Widzisz rozwalone drzwi do łazienki, e, krew rozbryzganą na podłodze i ścianie oraz nogi e, od ciała, które jest właśnie wciągane do ostatniej kabiny. Słyszysz tam takie jakby syczenie, wsysanie i oddychanie głośne. Jakby feministka się zmęczyła.
Podchodzę i łapię za nogi.
Okej, podchodzisz, łapiesz za nogi. Zaglądasz do środka, czy tak, żeby nie zajrzeć, łapiesz?
A nie, oczy, oczywiście, że nie, żeby nie zajrzeć.
Dobrze. E, łapiesz za nogi.
Patrzę, pa, pa, patrzę porozumiewawczo na kolegę, no i będę go starał się wyciągnąć energicznym ruchem. Się wysza, wyszarpnąć jak gdyby z tej kabiny.
O Boże.
Ja to widząc pomagam, tak?
Znaczy nie, ty, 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 ty tam stój z bronią, wiesz? Na takiej zasadzie.
Z bronią. Dobrze.
Okej, to będzie budowa kontra budowa.
W najgorszym wypadku wyrwę, wyrwiemy mu płuca albo coś takiego.
Tak, pół twarzy, nie już nie mówię, wiecie. <laughs> O Boże. U mnie sukcesy dwa.
Jaki poziom trudności?
E, przeciętny, chyba że masz jakieś utrudnienie.
Minus dziesięć procent nic mi nie daje? Czy tam plus dziesięć procent?
Mm. Plus dziesięć procent chcesz? E, to będzie przeciętny. Wciąż.
No, no to nic, dobra, to mam dwa sukcesy.
Ja też mam dwa. Szarpiecie się e, z tym, że nikt nie wygrywa jeszcze.
Z tym, że syczanie się wkurza, najwyraźniej się nie spodziewało kogoś tutaj jeszcze.
Wbij i szczel w to.
No to... Tak, ustawiałem się na linii strzału, na równo, żeby mógł był czysty strzał, bezpieczny, bezpieczny strzał i widzę to, to coś tu, jakieś monstrum.
No to wychyl się, wychyl się.
Więc tak, widzisz ze ściany wyrastający tułów, kiedyś chyba człowieka, z trzema jakby mackami wystrzelonymi, wychodzącymi z otworu gębowego, przyczepionymi do Rodneya.
Mhm.
Dwa ma wbite w pierś, jedno w polik.
Mhm. Mhm.
W sumie w polik już nieźle poszarpany jest, przez to wasze tutaj ciągnięcie się. Eee, jest dookoła tego jakaś narośl z dwoma bąblami na plecach, które z każdym oddechem tego czegoś rosną i maleją. I krótko mówiąc, jest teraz dość sporo schowane za Rodneyem.
Yy, ale ja jestem dosyć blisko tego, tak?
Tak. Z tym, że mówię, jeżeli chcesz to strzelić, będziesz musiał strzelać przez Rodneya.
Przez Rodneya.
Mhm. Możesz też podejść, zrobić krok nad Rodneyem, nad tymi mackami, przyłożyć temu do łba i strzelić.
On ma tylko te trzy macki wszystkie zajęte, tak?
Na ten moment tak.
No to próbuję się jakoś strzelić tak, żeby nie uszkodzić Rodneya.
Okej, więc chcesz podejść i nie uszkodzić Rodneya. To coś, wiedząc co chcesz zrobić, rzuć sobie na czynność.
Mm, to jest... Jaki?
Eee, masz utrudnienie jakieś?
Nie.
Przeciętny.
No to nie zdałem.
Okej, nie zdałeś. Nie zdałeś na przeciętnym tymi trzynastkami, serio? Okej.
Percepcję mam dziesiątkę.
A, dobra. Więc tak. Jak już przy... chcesz przyłożyć pistolet do skroni tego czegoś, e, to rusza swoimi maskami tak zamaszyście. Wypuszcza Rodneya, który uderza w ciebie. Przebijacie się przez kilka ścianek tutaj, jak to się nazywa? E, kabin toaletowych. I zam... zamortyzowałeś upadek Rodneya, ale samego ciebie kosztowało to ranę ciężką w plecy. Rzuć sobie odporność na ból.
Mm, odpowiedź na ból mam minus dwa.
E, odporność na ból na ciężkiej ranie to trudny, czyli sześćdziesiąt procent no trudny na charakterze. Chyba że masz dwa, to wtedy masz dwa dowolnej kości. E, zdałeś?
Trudny, nie, nie zdałem.
Okej. Więc wchodzi ci sześćdziesiąt procent utrudnień na plecy. Rzuć sobie trudny test budowy, czystej, czy nie zemdlejesz.
Uuu, z tą dwudziestką robi się bardzo trudny.
No to nie zdałem.
Więc zemdlałeś i bodajże ktoś tam krwawił. Plaster, ty nie krwawiłeś przypadkiem? Tak, krwawiłeś z nogi, pamiętaj o tym.
A, czyli krwawiłem, okej, sądziłem, że nie.
No tak, ale wracając do Deadman. Widzisz, jak to coś wypuściło Rodneya, po czym schowało się w ścianie i zostawiło po sobie taki jakby tunel, znikający gdzieś tam w czeluściach budynku. Cały jest wyłożony jakąś naroślą.
Biorę, so... Biorę soczka czym prędzej i go wyciągam.
Okej, a Rodneya?
Żadne ja później.
Dobrze, więc wyciągnąłeś yy, soczka, a potem Rodneya. I teraz szybko do plastra i po czym robimy przerwę. Więc plaster, co czynisz? Gregor znaczy się.
Dobra, zważywszy na to, że teraz już jestem pewien, sądziłem, że to tylko obtarcie, ale skoro krwawi, to prowizorycz, zrobimy sobie prowizoryczny opatrunek, w sensie na razie próbowałbym nie używać sprzętu medycznego. Znaczy tej starej apteczki. Tylko przy użyciu wody i prostego opatrunku jakiegoś.
Okej. Wody nazbierasz tam, bo pada. Eee, I tak. Będzie to pierwsza pomoc przeciętna. Wróć, miałeś... To była lekka czy draśnięcie? Lekka, tak?
Czyli chyba lekka, tak.
Lekka, dobra. Eee, więc to będzie problematyczne w takim wypadku.
Dobra. Tak czy siak próbujemy. Jest jakiś ten, chyba jest jakieś obniżenie trudności, jak y, robię to powoli i dłużej się nad tym wszystkim zastanawiam i tak dalej. Poświęcam więcej czasu.
Mm, nie ma.
No, wielka szkoda. Jeden sukces, jak widzę.
No okej, więc... Ee, cóż. Opatrzyłeś to, ale nieudolnie, nie krwawi, jednak pięć procent utrudnień więcej.
Mhm.
Dobra, więc... E, czynisz coś jeszcze, czy biwakujesz sobie na tej łące? Halo, halo, plaster?
No, bo tutaj jeszcze muszę sobie zobaczyć. Ok, poprawiamy.
Okej, więc co plaster czyni?
Dobra, powiedzmy, że podejdę do tych drzwi yy, w murze, przez które wszedłem.
Mhm.
Tak popukam lekko i chcę się dowiedzieć, czy jakaś reakcja jest, czy coś słychać za mną.
Brak reakcji.
Lekko uchylam.
E, pusto. Robi się już naprawdę ciemno, ty głodniejesz, reszta też głodnieje. I deszcz coraz większy.
Yy, Chciałem zobaczyć, czy mogę do tego magazynu obok wejść.
Podchodzisz, yy, zardzewiały łańcuch, zardzewiała kłódka.
Yy, To spróbować z klucza francuskiego ją zerwać.
Okej, budowa, łatwy.
O, to jest szansa. Moment. Nie, na łatwy to prawie na pewno zdam. Budowa. Na łatwym od czternastki, no to zdałem. Dwa, znaczy dwa sukcesy mam. To na pewno.
Okej. E, rozwaliłeś kłódkę, łańcuch spadł i drzwi ze skrzypieniem otworzyły się.
Mhm.
W środku ujrzałeś dam, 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 stary, zardzewiały traktor.
Mhm. Widać coś więcej w środku?
E, trochę częściej do traktora.
Okej, to ja się za, staram zamknąć w środku, że tam jakimś... Yy, a, mam linę, to jeżeli yy, jestem w środku jest klamka od drzwi czy coś, to chciałbym węzeł marynarski do traktora, tak żeby były przytrzy, nie dało się ich otworzyć.
Zasuwa. Okej, więc przywiązujesz tu tam. I teraz dostrzegasz pod ścianą ciało jednego z majtków,
Mhm.
który ma przy sobie, e, już ci mówię co, X M osiem. E, najwidoczniej palnął sobie w łeb.
Mhm.
Uprzednio krwią widzisz, że jest ugryziony w ramię dość poważnie. Napisał na ścianie e, to rozprzestrzenia się przez ugryzienie.
Mhm.
I to moje bardzo drobne, ale zasadnicze pytanie brzmi ono, czy ja zostałem ugryziony, czy nie.
Zostałeś draśnięty zębem.
Czy ja, bo ja w sumie mam tam, miałem tam jakąś marynarkę i tak dalej, czyli to nie wiem, to w sumie raczej trudno, żeby mnie samo, sam ząb zainfekował, nie?
Cóż, e, rana weszła, więc przebiło się przez ciuchy. Było to draśnięcie, więc było zetknięcie jego ust z twoją krwią.
Czyli jestem zarażony czy nie?
Cóż, na ten moment y, twoja postać tego nie wie, ale ty wiesz, y, tak.
O Jesus.
Dobra, ja mam jeszcze jedno pytanie. Czy to miejsce, czy ten magazyn w sumie ma jakieś okna?
Nie. Jedynie jedno podwójny, y, na takim jakby pięterku, jest ten drabinka, wiesz, na górze tam się siano chyba składawało i tego typu rzeczy.
Mhm. Tak.
Ale jest zamknięte okiennicami od wewnątrz.
Mhm. To powiem tak. Wszedłem na górę, zobaczył, jest coś na górze?
Na górze? Czy na górze coś jest? E, na górze plastr znajduje urządzenie do pędzenia bimbru. Gdzieś dwa litry są.
Mhm.
Oraz, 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 oraz znajdujesz e, radio. Podpięte do jakiegoś generatora, e, obok niego jest karnister z benzyną.
Hmm. Hmm. Tak. Dobra, powiem tak. Czy drabinę można jakoś wciągnąć na górę, czy jest przymocowana?
Bez problemu.
To wciągam drabinę na górę.
Okej, wciągnąłeś drabinę na górę.
I przy okazji zrzucam jakieś rzeczy, żeby nie było, że coś tu może leży. To znaczy zrzucam wszystkie niepotrzebne rzeczy na dół. Zostawiam kanister, radio, generator.
Okej.
Tak, żeby mniej więcej tutaj była czysta podłoga, żebym wiedział, że nic tutaj się nie chowa czasem.
Bez problemu.
Dobra, ja tu się posilę i będę odpoczywał w takim razie przez prześpię noc.
Okej, i zrobimy sobie teraz przerwę.